Witajcie, drogie Bet Lehem, wszyscy przyjaciele, wszyscy, którzy słuchacie mnie dzisiaj. To już czwarty odcinek Podróży po Biblii. Jesteśmy cały czas w pierwszym rozdziale, <laughs> więc dobrze nam idzie. Szykujcie się na niezłą telenowelę. Słuchajcie, dzisiaj będziemy mówić o człowieku i o chyba najbardziej znanym wersecie Biblii, jednym przynajmniej z najbardziej znanych wersetów Pisma Świętego, w Księdze Rodzaju, pierwszym rozdziale, 28 wersecie. Ja sobie od razu go przeczytam. Następnie Bóg im pobłogosławił i powiedział do nich: bądźcie płodni, rozmnażajcie się i zapełniajcie ziemię, podporządkowujcie ją sobie i panujcie nad rybami morskimi, nad ptactwem podniebnym i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Czytam z Biblii Ekumenicznej. W Biblii Tysiąclecia jest o zaludnianiu ziemi i czynieniu jej poddanej. Kochani, w zeszłym odcinku trochę mówiłem o tym, jak to było w raju i jak ludzie mieli taką nieskrępowaną relację z Bogiem, której nic nie stało na przeszkodzie, słyszeli Go doskonale, mogli się z Nim porozumiewać. Grzech to trochę zaburzył. Natomiast jeśli chodzi o to miejsce w raju, to zobaczcie, że Bóg stworzył człowieka do pracy. I to jest coś, co może dla niektórych wydać się trudne i niektórzy mogą <laughs> tego mieć problem z zaakceptowaniem tego. Ale wiecie, czasami myślimy o tym, że jak pójdziemy do nieba, to wtedy sobie dopiero odpoczniemy. Będziemy leżeć sobie na plaży, pić lemoniadę i mamy taką wizję leniwego czasu. No nic z tego. Bóg stworzył człowieka do pracy, do czynienia ziemi poddanej. I wierzę, że w niebie też będziemy pracować. Nie będzie się to wiązało oczywiście z przekleństwem, że w trudzie i znoju już nie będziemy pracować. Będzie to nam przynosić tylko satysfakcję. Natomiast tutaj w tym wersecie to, nad czym chciałem dzisiaj rzeczywiście się skupić, to jest to, że Bóg zdelegował człowiekowi, dał mu zlecenie, żeby pracował, żeby czynił ziemię poddaną. To jest niesamowity fragment, dlatego że bardzo często myśląc o naszym życiu, nie wiem jak wy, ale bardzo często Zrzucamy odpowiedzialność. Mamy tendencję do zrzucania odpowiedzialności na innych, na żonę, na męża, na dzieci, na szefa w pracy, na okoliczności, na jakiś, nie wiem, brak zasobów, brak pomysłów, ciężką sytuację w kraju itd., itd. Tymczasem to bardzo często prowadzi do bierności. Nie wiem, czy pamiętacie taki słynny jeszcze z czasów matury, ja pamiętam Zemstę Fredrego, gdzie rejent mówił: niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgodzić trzeba.
<clears throat> To zdanie bardzo ładnie i pobożnie brzmi, ale to nieprawda. Biblijnie to nieprawda. Ono prowadzi do bierności, do takiego przyglądania się wszystkim rzeczom, które spadają na nas. My nie mamy na nic wpływu, po prostu trzeba to wszystko zaakceptować. Bóg zachęca nas do tego, żebyśmy aktywnie kształtowali nasze życie, żebyśmy wpływali na nią, żebyśmy czynili ziemię poddaną. To znaczy, że naprawdę dużo rzeczy zależy od nas. Natomiast taka postawa oczekiwania, że no, kiedyś ktoś, może Bóg, może jacyś, nie wiem, moi bliscy, może moi rodzice, może mój mąż, żona i tak dalej, coś zrobią, takie oczekiwanie w bierności, że no, rzeczy kiedyś się zmienią. Wiesz, może się nie zmienią, dopóki czegoś nie zmienisz. Może po prostu nigdy się nie doczekasz, jeżeli będziesz bierny. Bóg zachęca nas do tego, żebyśmy byli aktywni, żebyśmy mieli inicjatywę.
Dwie konsekwencje właśnie tego zdelegowanego autorytetu dzisiaj chciałem poruszyć. Przede wszystkim to, że człowiek ma wybór. Tak, dokładnie to, co powiedziałem, chciałem właśnie rozwinąć. Człowiek ma wybór, ma wolną wolę, jak kto woli. Chciałbym przeczytać z wami pewien fragment z księgi, z listu świętego Pawła do Rzymian z 5 rozdziału. Takie dwa wersety, 16 i 17. A dar ten nie jest tylko z powodu jednego, który zgrzeszył, bo wyrok z powodu jednego zmierza do potępienia, łaska zaś z powodu wielu przestępstw do usprawiedliwienia. Jeśli bowiem z powodu przestępstwa jednego człowieka śmierć zaczęła królować z powodu tego jednego, to o wiele bardziej ci, którzy otrzymali obfitość łaski i daru usprawiedliwienia, będą królować w życiu z powodu tego jednego, Jezusa Chrystusa.
Zobaczcie, że to, na co chciałem tutaj wam zwrócić uwagę, to jest to, że tak samo jak grzech przyszedł na świat przez człowieka, czyli zło przyszło na świat przez człowieka, tak samo odkupienie i zbawienie też dlatego właśnie musiało przyjść przez człowieka, przyszło przez Jezusa Chrystusa. Dlatego On musiał stać się człowiekiem, żeby jako człowiek odkupić ludzkość. Tutaj jest to bardzo pięknie, Paweł to właśnie wyjaśnia, że tak jak przez grzech czy śmierć przyszła z powodu przestępstwa jednego człowieka, tak usprawiedliwienie, ta obfitość łaski i dar usprawiedliwienia musiała przyjść też przez człowieka, przez Jezusa Chrystusa. Człowiek może wybrać. Człowiek może powiedzieć tak Bogu, może powiedzieć Bogu nie. I drugą rzeczą, która <clears throat> z tego wynika, z tego nadania autorytetu człowiekowi przez Boga, to wynika też to, że Bóg w pewnym sensie zdecydował się, że historia zbawienia będzie się działa w obrębie ludzkości. Czyli ni mniej, ni więcej oznacza to, że jeżeli Bóg chce coś zrobić na ziemi, to pierwsze co robi, to szuka człowieka, który by był gotowy, by był zdolny realizować jego plany tutaj na ziemi. Tak, dokładnie to powiedziałem teraz, że Bóg szuka człowieka, żeby zaprowadzać tutaj swoją wolę na ziemi. Może ty jesteś jednym z tych osób. To nie znaczy, że Bóg, to zdelegowanie autorytetu to nie oznacza tego, że Bóg powiedział człowiekowi, dobra, zostawiam cię z tym wszystkim, radź se sam. Nie? To nie o to chodzi. Bóg jest w Piśmie Świętym wiele fragmentów, które wskazują na to, że Bóg inspiruje, towarzyszy, wręcz czasami nawet są takie fragmenty, jak Jana, przychodzi mi tutaj do głowy Ewangelia Jana, 6 rozdział, 44 werset. Nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie Ojciec. Co oznacza, że jakby to Bóg jest tym źródłem inspiracji w człowieku. Bóg zachęca człowieka, Bóg proponuje człowiekowi realizację Jego zamiarów. No ale możemy się spierać co do proporcji tego zaangażowania, ile jest po stronie Boga, ile jest po stronie człowieka. W teologii był taki olbrzymi spór właśnie o suwerenność Boga, a wolna wola człowieka i te skrajne, skrajne opinie związane z predestynacją, które mówiły, że w zasadzie człowiek tak naprawdę nie ma wyboru, że już Bóg wybrał za niego. Ja akurat w to nie wierzę. Bóg naprawdę liczy się realnie z twoim wyborem. Bóg liczy się realnie z twoim wyborem. I owszem, jest wiele fragmentów, które właśnie mówią o tym, że Bóg inicjuje różne rzeczy, ale jest też bardzo wiele fragmentów, które mówią o konieczności podejmowania decyzji przez człowieka. Samo się nie zrobi. Pierwsza taka decyzja, która przychodzi mi do głowy, chyba najważniejsza w naszym życiu, dotyczy w ogóle naszego zbawienia. Nasze zbawienie jest związane z decyzją, którą podejmiemy. I Bóg zostawia tą decyzję człowiekowi. Oczywiście, że zachęca, oczywiście, że robi wszystko, żebyśmy wybrali Jego, ale jeśli więc człowiek uwierzy i ustami swoimi wyzna, to dopiero wtedy będzie zbawiony. Cała masa różnych wersetów, które się z tym też wiążą. Także nasze zbawienie jest zostawione naszej decyzji, naszym decyzjom, które mają być do końca w zasadzie naszego życia i później z tych decyzji będziemy sądzeni. Innym fragmentem, który naprawdę bardzo dobrze pokazuje ten moment wyboru, który przychodzi mi teraz na myśl, pochodzi z Księgi Powtórzonego Prawa z 11 rozdziału. Przeczytam wam wersety 26 i 27. Tutaj Bóg zwraca się ustami Mojżesza do Izraela, podsumowując jakby wszystkie prawa, które zostały Izraelowi dane do wypełniania, wszystkie przykazania. Bóg mówi tak: spójrz, dziś daję wam błogosławieństwo i przekleństwo. Błogosławieństwo, jeżeli będziecie słuchać przykazań Pana, waszego Boga, które ja wam dziś dałem. Przekleństwo, jeśli nie będziecie słuchać przykazań Pana, waszego Boga i zejdziecie z drogi, którą ja dziś wam wskazałem, i pójdziecie za innymi bogami, których nie znacie.
Zobaczcie, że Bóg kładzie przed nami, przed tobą, przede mną błogosławieństwo albo przekleństwo. I to błogosławieństwo i przekleństwo są uzależnione od wyborów, które podejmiemy. Musimy wybierać więc dobrze. Musimy wybierać mądrze. Musimy wybierać w oparciu o Boże Słowo, bo to nam daje absolutną pewność, że będzie to zgodne z Bożą wolą. Dlatego dzisiaj, podsumowując ten odcinek, chcę powiedzieć tylko to, że został przydzielony człowiekowi pewne zadanie, pewna praca do wykonania i nasze wybory mają znaczenie. To, w jaki sposób się wywiążemy z tej pracy, to ma znaczenie i to będzie miało znaczenie wieczne. Dzięki.